Ta jedna rzecz, która dzieje się w każdym filmie Stephena Kinga, ale nie można o niej mówić, bo to spoiler. Nie da się ukryć, że każdy artysta ma swoje ulubione schematy, które stara się przemycać w każdym swoim dziele, a im więcej dzieł danego artysty się zobaczy, tym więcej jego schematów się wyłapuje. Do tego stopnia, że dziś używamy takich określeń jak film w stylu Tarantino, film w stylu Hitchcocka i Stephen King nie jest wyjątkiem. W każdym, a przynajmniej w większości jego dzieł muszą znaleźć się takie schematy jak niewyjaśnione zjawiska paranormalne, alkoholicy, niesympatyczne motywy chrześcijańskie i psychopatyczni gnębiciele. Jest jednak jeszcze jeden schemat, który dzieje się prawie zawsze pod koniec, a zdawanie sobie z tego sprawy psuje niespodziankę za każdym razem. Więc od razu uprzedzam, że spoileruję tutaj filmy widoczne obecnie na ekranie. Od razu dodam też, że Stephen King to autor książek, ale znam go jedynie z adaptacji filmowych, więc jeśli wspomnę o czymś, co pojawiło się w filmach, a nie pojawiło się w książkach, to przepraszam, ale trudno, nadal jest to schemat filmu na podstawie Stephena Kinga. Nie wiem, czy jest na to jakaś nazwa. Nie znalazłem jej na stronie TV Tropes, ale wydaje mi się, że byłoby to coś pomiędzy miejscem nadziei, czyli sytuacją, gdy bohater znajduje ratunek przed niebezpieczeństwem tylko po to, żeby zaraz go stracić, a lwem ofiarnym, czyli postacią, która jest sympatyczna, pomocna, a czasem bardzo silna i zostaje pokonana przez czarny charakter po to, aby podkreślić, jak zły i potężny jest złoczyńca. Osobiście lubię nazywać ten schemat śmierć niedoszłego zbawcy. Mówimy tutaj o sytuacji, kiedy jest nam dane do zrozumienia, że jakaś postać może uratować głównego bohatera przed złym losem, ale zostaje ona nagle zabita ku zaskoczeniu widowni. Dlatego ilekroć w adaptacji Stephena Kinga widzę, że ktoś rusza głównemu bohaterowi na ratunek, nawet na sekundę w to nie wierzę i od razu zaczynam żegnać się z tą postacią. Pierwszy raz natknąłem się na to w Lśnieniu. Szef hotelu rozmawia z dzieckiem. Tłumaczy mu, że obaj mają paranormalną umiejętność zwaną lśnieniem i mogą wzywać się nawzajem myślami na odległość. Gdy ojciec chłopca zaczyna w szaleństwie latać z siekierą po hotelu, dziecko wzywa telepatycznie szefa hotelu na pomoc. Widzimy, jak mężczyzna odbiera sygnał od młodego, parę scen później widzimy, jak jedzie samochodem do hotelu, a kolejne parę scen później widzimy, jak dociera do hotelu. I wtedy, idąc korytarzem, zanim zdąży zrobić cokolwiek pomocnego, dostaje cios siekierą i ginie. Co za niespodziewany zwrot akcji. Ale później po raz pierwszy oglądałem Misery. Wiedziałem wówczas, że oglądam film na podstawie Stephena Kinga. W tej produkcji śledzimy dwie historie. Pisarza, który jest więziony przez psychofankę, i szeryfa, który prowadzi śledztwo w sprawie jego zaginięcia. I od razu skojarzyłem jego wątek z wątkiem właściciela hotelu w Lśnieniu i pomyślałem, Czy on umrze? On umrze, prawda? Ta, on chyba umrze. I kto by pomyślał? Gdy tylko znalazł pisarza zamkniętego w piwnicy, otrzymał strzał ze strzelby w plecy. Gdy się to zauważy, ciężko jest być zaskoczonym oglądając jakiekolwiek adaptacje Stephena Kinga. Skazani na Shawshank? Tam też był niedoszły zbawca, w postaci współwięźnia, który znał prawdę o przeszłości głównego bohatera i mógł zeznawać, aby ten został uniewinniony. Jak skończył? Zastrzelony z wieżyczki. Cujo? Policjant będący na tropie zaginionej matki z dzieckiem zostaje zagryziony przez psa. Carrie? Każdy, kto próbował jej pomóc, zginął w tym samym pomieszczeniu w masowej rzezi. Cmentarz dla zwierzaków? Kiedy żona głównego bohatera czuje, że dzieje się coś złego i jedzie do męża, wiadomo, jak to się kończy. Ale pomyślałem, że może trochę przesadzam. Za mało adaptacji Kinga widziałem i oceniam to zbyt pochopnie. Więc w ramach eksperymentu postanowiłem obejrzeć film, którego jeszcze nie widziałem i sprawdzić, czy ten motyw się pojawia. Padło na Sekretne okno, bo miało całkiem dużo ocen na Filmwebie. I okazało się, że ten motyw pojawia się aż dwa razy. Johnny Depp wynajmuje prywatnego detektywa, aby go obronił przed dręczycielem i co przewidywalne, detektyw ginie. Ale później okazuje się, że główny bohater i jego dręczyciel są tą samą osobą, więc Johnny Depp znęca się nad swoją byłą żoną i zamierza użyć wobec niej przemocy. Wow, to się nie zestarzało zbyt dobrze. Wiem, że sąd ustalił coś zupełnie innego, ale to tylko oznacza, że to tym bardziej nie zestarzało się dobrze. W każdym razie zgadłem wówczas, że aktualny narzeczony byłej żony przyjdzie jej z pomocą i umrze, i tak też się stało. Dlatego też, gdy oglądałem Czarny Telefon, który nie jest na podstawie powieści Kinga, tylko jego syna, ale stylem jest bardzo podobny do Kinga, kiedy młodsza siostra głównego bohatera ustaliła, w jakim domu mieszka porywacz i zaczęła jechać w jego stronę, pomyślałem, o nie, nie chcę, żeby ona umarła. Ale kiedy drzwi do piwnicy, w której znajdował się chłopiec, nie otworzyła ona, tylko brat porywacza, pomyślałem, tak, co za szczęście, to znaczy, że to on umrze, a nie siostra. I kiedy dostał siekierą, byłem przeszczęśliwy. A to z pewnością nie była reakcja, jakiej oczekiwał ode mnie reżyser, i to jest problem. To jest schemat powtarzany do tego stopnia, że psuje planowaną niespodziankę i reakcję widza na nią. Wiem, że śmierć policjanta albo ochroniarza w horrorze to normalna rzecz. Ma na celu sprawić, że potwór lub morderca wydaje się większym zagrożeniem w oczach widza. W końcu zabił osobę, która powinna nas bronić. Jednak w adaptacjach Stephena Kinga specyficzne jest to, że starają się długo utrzymać widza w nadziei. Dość wcześnie wskazują konkretną postać, która kreowana jest na potencjalnego zbawcę. Często śledzimy losy tej postaci, jakby miała okazać się ważna w punkcie kulminacyjnym i śmierć tej postaci jest zwrotem akcji i zamknięciem pewnego wątku, a nie tylko pokazówką, która ma nas przekonać o tym, jak niebezpieczny jest złoczyńca. Uczciwie trzeba jednak przyznać, że czasami jest to wymysł filmowców, a nie pisarza, bo w takim Lśnieniu czy Skazanych na Shawshank oryginalnie niedoszli zbawcy wcale nie giną, niemniej jednak zostają w pewnym sensie wyeliminowani z fabuły. Trzeba też przyznać, że niedoszli zbawcy nie zawsze są wprowadzani tylko po to, aby zrobić niespodziankę widzowi, ale pełnią pewną funkcję. Są do pewnego stopnia użyteczni. Szef hotelu nie ocalił rodziny w Lśnieniu, ale odwrócił uwagę mordercy w chwili, gdy jego niedoszłe ofiary potrzebowały tego najbardziej. Szeryf w Misery zajął czas porywaczki na tyle długo, by pisarz zdążył się ocknąć w piwnicy i mógł blefem powstrzymać swoją oprawczynię przed zabiciem go od razu. W Skazanych na Shawshank morderstwo więźnia pokazuje prawdziwe oblicze właściciela więzienia i daje głównemu bohaterowi moralne przyzwolenie na ucieczkę. W końcu widzimy, że nie zasługuje na więzienie, a nie wyjdzie z niego przestrzegając prawa. W Sekretnym oknie i Cmentarzu dla zwierzaków śmierć niedoszłych zbawców jest istotna dla zakończenia filmu. A w Carrie i tak mieli umrzeć wszyscy, więc jak wszyscy, to wszyscy. A poza tym metafora przemocy rodzącej przemoc. W Czarnym telefonie nie mogę jeszcze rozgryźć, w jaki sposób ten motyw miał wpływ na cokolwiek. Mam nadzieję, że po prostu nie wyłapałem czegoś, co wyłapię za drugim razem, bo w przeciwnym razie ten film może okazać się nie tak świetny, jak myślałem. W Cujo też niby policjant odwrócił uwagę psa, dzięki czemu matka z dzieckiem mogli uciec z samochodu, jednak nie wykorzystali dobrze okazji i nie posunęli się naprzód, a cały poboczny wątek mężczyzny szukającego żony i dziecka kończy się tym, że odnajduje ich, kiedy już sami się uratowali. Ale nawet jeśli nie zawsze niedoszli zbawcy wpływają na rozwój wydarzeń w adaptacjach Kinga, da się tu zauważyć pewien większy motyw. Taki, że bohaterowie Stephena Kinga muszą radzić sobie sami. Ktoś może im podpowiedzieć, co robić, albo kupić im kilka cennych minut, aby mogli wyjść z tarapatów, ale ostatecznie muszą sami poradzić sobie z zagrożeniem. Widać to nawet w tych filmach, w których nie ma motywu niedoszłego zbawcy, jak Gra Geralda czy film To. W tym drugim można na siłę kłócić się, że ten łobuz był tak jakby niedoszłym zbawcą, ale tak w sumie nie bardzo. I owszem, skoro mamy tu do czynienia z grupą, to nie można powiedzieć, że ktoś tu musi radzić sobie sam, ale z drugiej strony jest to wyalienowana grupa, nie mogąca liczyć na jakiekolwiek wsparcie innych mieszkańców miasteczka, więc można ją bezpiecznie uznać za osamotnionego bohatera zbiorowego. I to jest jedna z najlepszych rzeczy w tych filmach. Motywem głównego bohatera jest zazwyczaj ocalenie siebie i musi on zrobić to sam. Zwykle zaczyna jako normalna osoba, ewentualnie z paranormalnymi umiejętnościami, których nie kontroluje i które coś symbolizują, a na swojej drodze nabywa mądrość, odwagę i determinację, dzięki której rozwiązuje swój problem. Albo przeciwnie, ignoruje lekcję daną mu na tacy i płaci za to najwyższą cenę. Być może w ten sposób King próbuje podzielić się z nami swoją mądrością i doświadczeniem. Często pisze o rzeczach, które zna i które przerażają jego samego. Dlatego często przewija się u niego choćby motyw alkoholizmu. Więc nawet jeśli już nigdy żaden film na podstawie Kinga nas nie oszuka, że pomoc dla głównego bohatera nadchodzi, to i tak, nawet mając tę wiedzę, możemy docenić kawał dobrej historii. Czasami.